Siemano, siemano, krótkie info na wstępie. Jeżeli spodoba Ci się materiał, zostaw subika, łapkę w górę, komentarz. Obejrzyj poprzednie filmiki. Z góry dzięki, elo.
Mają pomarańczowe Humvee?
Tak, tak, gdzie jest
Wsiądź, wsiądź kierowcę.
Kiera leży.
No chodź za mną, podejdziemy razem.
Leży.
Jestem przy domku.
Trzeci mniej.
No kurwa, wy se dudnicie tak sobie.
Kiera sportu leży.
To jedźmy do Humvee.
Pana kurwa.
Dwóch tam jeszcze.
Dwóch mniej.
Mi się mit
Oni wyspa są, wyspa są też.
Leży kolejny.
Oni tak.
Kolejny.
Leży jeszcze na mnie. Leży trzeci.
Kolejny leży.
Jak coś.
No leży, nasz cały spot leży. Tam gdzieś wysiadł. Oni mają w ogóle...
Kolejny.
Się popłakali.
Ja pierdolę.